Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Rodzinki. Cześć mamo, dzień dobry, witaj mamo, witaj, witaj.
Hej, hej!
Cześć mamo, cześć, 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 to jest moja najlepsza mama na świecie.
Dobry, dzień dobry.
To jest mama Danutka.
O, jak...
Jeżeli wasza mama nazywa się Danuta, to jest najlepsza na świecie, ale każda mama jest zarąbista. Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, ja jestem Lufer. Kochani, ja tutaj widzę, że wy nie zostawiliście łapki w górę. Zostawcie łapkę w górę, o w tym miejscu ostatnio pod odcinkiem, który był dwa dni temu, zostawiliście ich siedem tysięcy siedemset, więc e, próg wbity. Dzisiejszy próg łapkowy to jest, uwaga, siedem tysięcy łapek w górę. Tak, od tej mieszka moja ukochana dziewczyna, najcudowniejsza dziewczyna na świecie. Jest za wcześnie, żeby chyba zadzwonić do niej. Dzwonić czy nie dzwonić, mamo?
Nie, zostaw już.
Zostawić na pewno?
Tak, jeszcze się z nią spotkasz.
No ale, ale ja ją kocham.
No ja wiem, ale no...
Ja ją kocham. Kochani, zostawcie o tutaj o subskrypcję, żeby była czerwona, a nie szara. Musimy zażebrać o łapki w górę. Przerwa na łapkę w górę.
Jezu, jak dawno tego nie było!
Ty, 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 ty. Tak, to jest przerwa na łapkę w górę, żebyście teraz zostawili łapkę w górę, bo jest próg siedem tysięcy łapek w górę. Od tego kliknijcie, no i od razu zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, no i oglądajcie playlistę Minecraft Rodzinki. Idziemy do domu, idziemy do domu, idziemy, idziemy, a!
A ty...
E?
To, to, to?
E?
Małgosia z tobą zerwała?
Małgosia ze mną zerwała, ty nie widzisz tego, co ja widzę?
A ty nie widzisz tego, co ja widzę?
Co, co widzisz? Halo, Lufer, zrywam z tobą, bo mi kaza... Co? Halo! Halo! To jest chyba jakiś żart. A dobra, to mam tylko cztery T N T, więc...
To jest... nie, to jest przesada, no.
Y, ja to rozwalę. Patrz, mamo, ja już te... Tego. E, e,
Co tu się stało?
e, e, e. Co jest?
Ale tego jest tu za dużo, Luferku, musimy stąd wyjść.
Nie, mam zawał serca, mam zawał serca, mam zawał serca. Halo, co tu się wydarzyło?
Musimy stąd wyjść, patrz, ile tu jest T N T.
Kochani, napiszcie teraz każdy bez wyjątków komentarz. Każdy schodzi na dół i pisze, co się tutaj wydarzyło. Czemu tu nie ma ściany? Cze, czy, czy, czemu tu nie ma ściany? Czemu tutaj nie ma ściany? Czemu tu jest T N T?
Luferku, musimy stąd wyjść, patrz, ile tu jest T N T, no.
Ktoś nam zrobił trolla. Napiszcie komentarz troll w Minecraft.
No ale to nie jest śmieszne.
Troll w Minecraft, będę przypinał serca. Ja się dowiem, kto to zrobi. Ja obstawiam, mamo, że to był Natek.
To na pewno on. Przecież mówiłeś mi, że on, on chciał ci dziewczynę odbić.
No odbił mi dziewczynę, w sensie pisał do tej Małgosi. To Natek, to na tysiąc procent Natek. Co tu się wydarzyło? Napiszcie komentarz troll w Minecraft, to przypnę wam serce. Każdy niech napisze. Nie, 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 nie. Wiesz, mamo, idziemy do ekipy, żeby im to powiedzieć.
To idziemy, chodź, bo to...
Idziemy. Ja się dowiem, kto to zrobi. Ja się dowiem. Chodź, mamo, szybciej. Chodź, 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 chodź. To na pewno był Neteo.
No idę, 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 idę.
Na tysiąc procent to był Neteo. Na tysiąc pięćset.
No i to ja się domyślam, no ale no to...
Halo! Otwierać! Otwierać!
No halo!
Otwierać! O!
Halo?
Cześć, cześć, cześć!
Dzień dobry!
Lufciak! Lufciak przyszedł! Lufciak, Lufciak, Lufciak przyszedł, Lufciak, Lufciak, Lufciak.
To jest taki zdenerwowany.
Chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Czemu jesteś taki zdenerwowany?
Przywitania później już, bo teraz jest sytuacja jedna.
Cześć, Lufer!
O, to ty!
Ja?
O, trawa!
Cześć!
Cześć! To ty!
To ja.
No to jest Natek. O co ci chodzi, luferek?
To on!
A to ty?
A co on?
Ty!
Ja?
Ty!
Ja chyba idę do swojego pokoju na chwilę.
Nie!
Ej!
Bitka, bitka, bitka!
Nie.
Nie, przestańcie.
Chodź tutaj! Chodź tutaj! Chodź tu! Chodź tu!
Nie, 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 nie!
Chodź tu!
Się, proszę was.
Chodź tu!
Przestańcie!
Chodź tu!
Nie!
Dobra, zobaczymy, kto wygra, kto wygra dzisiaj pojedynek.
Lufciak, nie!
Czy to będzie Natek, albo... Ała!
Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu!
Ej, co się dzieje? Co wy robicie?
Nie, nie zrobisz mi krzywdy!
Nie, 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 nie.
Puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Nie, nigdzie się nie ruszysz.
Puśćcie mnie!
Nie, siedź
Nie, nie ma takiej opcji.
Nie, nie, nie ruszaj się.
tutaj. No ale puśćcie go, to przecież się dzieje jakaś bitka czy coś.
Lufciak, czemu jesteś zły na Natka?
Dlatego, że mi dziewczynę próbował wyrwać i zrobił mi dziurę w domu.
Nie, nie, ja co, jaką dziurę w domu?
Co ty mówisz? Przecież Neteo cały czas był w domu.
Tak, ciągle był w domu, aha, ciągle był w domu. A pamiętasz, jak go śledziliśmy z Małgosią? To co,
No tak, ale
Tak,
to co, to co?
teraz, teraz cały czas był w domu.
śledzi mnie, mnie!
Lufciak, ale on był cały czas w domu.
Nie obchodzi mnie to, a kto
Właśnie.
Nie.
zrobił dziurę w domu i kto kazał Małgosi zerwać ze mną?
To zerwała z tobą?
Co? Małgosia z tą zerwała?
Tak, tabliczka była napisana, że ktoś jej kazał. No jestem ciekawy, kto jej kazał.
Na pewno nie ja!
Ale no to...
No posłuchaj, ja z nią takiego kontaktu nie mam, żeby jej coś takiego mówić.
O, takiego kontaktu, czyli jakiś kontakt masz.
Ej, nie. To musiał być Neteo. To musiał być Neteo, no.
E, no, no to oczywiście, że mam!
Ej, no nie,
Kochani, napiszcie
Koleżeństwo.
czekajcie.
komentarz, kto jej kazał zerwać ze mną.
Lufciak, ugotowałem ci kurczaki.
Nie możemy się tak obwiniać.
Najlepsze kurczaki na świecie. Chcesz skosztować?
Nie, Venom, ja jestem dzisiaj zły.
Eee, nikt nie chce moich kurczaków.
No ja chciałam, no!
Nikt nie chce moich kurczaków.
O.
Musimy pomyśleć racjonalnie, a nie od razu rzucać na kogoś oskarżenia, halo!
Eee.
No właśnie.
O, nikt mnie nie trzyma.
Nie, no...
Ej!
Przestań!
Chodź tu, chodź tu.
Przestań! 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 Przestań!
Dobra, no, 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 no.
Uspokój się. Słuchaj mnie teraz, nie możesz na, tak rzucać oskarżeń na Natka, bo nic nie wiesz. Wiesz tylko tyle, że ktoś kazał zerwać y, tobie, Małgosi z tobą, tak?
No dobra, ale chcę wam pokazać, jaką dziurę mi zrobili w domu.
Ale nie wiesz kto. Jaką dziurę?
Dziurę w domu? Jaką dziurę w domu?
Tak, dziurę w domu, mamy dziurę na w środku domu.
Jaką dziurę?
A ta dziura taka wielka czy niewielka? Taka mała czy duża?
Taka wielka, nie mamy ścian.
Ogromna dziura jest, nad pół domu mamy rozwalone.
No dobra, no to weź ją pokaż.
Chodźcie, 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 ale on nie idzie.
Okej.
I czemu ja nie idę?
Idzie, idzie.
Nie, no.
Nie rzuc...
Bo podrywa moją dziewczynę.
Ja nie podrywam nikogo, o co mi chodzi?
Jezu, uspokój się!
Ale Emilia, ty rozumiesz,
Uspokój się!
Lufciak, odgryzę mu później głowę, okej?
że my mu nie ufamy tak naprawdę, no bo on cały czas był z jego dziewczyną.
Ej, dlaczego?
O, oni byli blisko siebie
Ja mu ufam.
Pani Danko, odgryzę później Natkowi głowę, ale niech idzie z nami, dobrze?
i to bardzo blisko.
No,
Ej, ja zostać.
Nie odgryzaj mu głowy.
Odgryzam mu głowę.
Nikt nie będzie nikomu głowy odgryzał.
W ogóle dobrze wyglądasz, Venom, w tym, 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 tym.
A dziękuję. Widzicie, tylko lufer mnie rozumie.
Ja ciebie też rozumiem.
Może inny kolor byłby lepszy, nie? Taki wiesz.
Nie wyglądasz tak poważnie, no! Nie wyglądasz tak groźnie w ogóle.
Ale nie, słuchaj, słuchaj, inny kolor byłby dobry.
Lufciak, jak wyglądam? Dobrze czy niedobrze?
No zarąbiście wyglądasz.
I co widzicie? A wy nie potraficie komplementów dać.
Ale czemu- czemu na nas znowu?
Pani Danko, czy wyglądam dobrze?
Wyglądasz pięknie.
No, najlepsza rodzina na świecie.
Wyglądasz jak cerata mojej babci.
Odgryźć ci głowę.
Gryź, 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 gryź.
Nie?
Jeszcze raz. To ci odgryzę głowę, Smolaks.
Jolo.
<laughs>
Idziemy, idziemy.
No to chodźcie, chodźcie, pokażę wam ten dom.
No, no chodźmy.
Oni mi po prostu nie wierzą. Oni nie wierzą, że to Natek zrobił. To zrobił na pewno, na tysiąc...
Bo to nie ja!
Na
Ale jak on był cały czas z
Ale to ty cały czas
tysiąc pięćset procent to był
nami.
siedziałeś z dziewczyną
Neteo.
Ale o, co z tego, że siedział z jego dziewczyną, jak
luferka. No, że pewnie
Ale
on był cały czas z
kazał jej zerwać.
przybliżmy, pa, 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 pa.
nami?
Usiądź, Emilia, od tej, o. Usiądź tutaj.
Po co?
Usiądź, pokażę ci, pokażę. A w ogóle cześć ekipa, siema!
Cześć!
Hej!
Hej!
Cześć Neteo dzbanie.
Hej, a, ej!
Cześć Venom.
Ejo, komu odgryźć głowę?
Natkowi, Natkowi odgryź głowę.
Nie!
Nikomu nie będziesz odgryzał
Nie!
Napiszcie komentarz, komu mamy odgryźć głowę.
głowy!
Cześć Jolo, cześć, dzień dobry.
Hej.
Hej, hej, cześć Smolaksiński, najlepszy Avengers, y, Avenger na świecie.
Hej.
Dobra, i to wyglądało tak.
Hej.
Natek sobie siedział, o tak o, tak telefon miał w ręce.
Aha, aha. Mhm.
No i y, o tak się przybliżył, o tak o się.
Nie, jeszcze, jeszcze bliżej.
Ej, tak nie było, tak nie było!
Ej, ej, ale do, do mnie się nie przybliżaj.
Tak było, tak było. O, i co, i co, to było, to było ten, to było okej czy nie okej w stosunku do przyjaciela, byłego przyjaciela?
Ale nie było tak!
Ale dobrze, dziewczynę może ci i podrywał, ale nie obwiniaj go o jakiś wybuch w domu, bo on był cały czas z nami teraz.
Ej, Lufer. A co jeśli ten...
Ale podrywał dziewczynę.
Ale nie podrywałem.
Ale co z tego, że podrywał ci dziewczynę?
A co jeśli Emilia tak go broni, bo ona, wiesz, w nim tego?
Nie, po prostu próbuję być sprawiedliwa w tym wszystkim.
To, to,
Nie, przestań.
Ej.
Ej, Emilia, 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 słuchaj tego, no bo dom w domu teoretycznie cały czas był, ale no przez parę godzin go nie widzieliśmy, był na górze teoretycznie, więc mógł wylecieć przez okno.
O, właśnie, właśnie, Jolo dobrze mówi, to
O,
ja się
było.
dobrze mówi, pamiętam, że ciebie Natek nie było w
wyjechać czego? Ja przez
Sprawiedliwości w
domu.
okno miałam niby.
ogóle.
Nie było go przez chwilę w domu.
Zero.
Odgryźć mu głowę, czy nie?
No.
To jest wasz przyjaciel.
Tak, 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 tak.
Nie!
Lufciak, mogę już mu odgryźć głowę?
Nie, nie będziesz
Jest, jest, jest,
Go!
odgryzał głowy.
Jedz, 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 jedz,
Jest, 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 jest,
jest, jest, jest,
jedz, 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 jedz.
jest, jest,
jest.
Ja nic nie robiłem,
jest, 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 jest.
Proszę, proszę cię.
Dobra, powiem wszystko! Nie było mnie w domu, bo musiałem iść do sklepu!
A po co jeszcze szedłeś do sklepu?
Po co? Po co?
Farby do pokoju, żeby kupić różę mojej nowej dziewczynie!
Uuuu.
Nie jedz.
Eee, czyli chodzisz z Małgosią!
Nie! Zakochałem się w takiej jednej dziewczynie!
Jak ma na imię?
Jak ma na imię?
Litka!
Uuu.
Au!
Uuu.
Ała! Au! Au!
Znam tą litkę, dodał ją na Facebooku, dodał ją na Facebooku.
I widzisz, i, i mówiłam, mówiłam od początku, zero sprawiedliwości tutaj.
Ej, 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 nie mów tego, Femuś, Femuś, nie mów tego.
No ale właśnie trzeba być sprawiedliwy,
Femuś, Femuś.
A to, to dlaczego się...
dlatego trzeba wziąć każdą możliwą opcję pod uwagę.
O, cześć Patty.
Hej.
O, hej, Mati.
Cześć.
Wiesz, że Natek ma nową dziewczynę?
Ej, nie mów!
Za co?
Dobra, chodźmy do mnie do domu, zaraz porozmawiamy.
Litkę.
Ja cię pilnuję, mam cię na oku, mam cię na oku.
A właśnie... E, właśnie wracam z twojej chaty, czemu masz tam dziurę?
Jak to pilnuję?
Ej, byłeś na górze?
No przed chwilą.
No i chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra.
Okej.
Natka pilnujemy, pilnujcie Natka i patrzcie się cały czas, oglądajcie do samego
Ale o co wam chodzi?
Boże, ja nie wiem, ty jesteś jakimś paranoikiem.
końca, żeby wiedzieć, gdzie Natek y, jest i co robi.
Dobra, Emilia, tego tak nie broń swojego chłoptasia.
Ja go bronię, bo to mój przyjaciel, a wy kurde go obwiniacie za
No, ta, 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 ta.
Albo zazdrosna
coś, czego nie zrobił.
Ta, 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 co,
Nie jestem
jesteś, co?
a w ogóle skrót wydarzeń ktoś mi powie?
zazdrosna.
Jesteś?
Nie.
Ej, skrót wydarzeń taki, że ja wracam z mamą do domu, a tu coś takiego, patrzcie.
O,
No, no.
o tabliczka.
O, tabliczka.
Halo Lufer, zrywam z tobą, bo mi kazali. Kto kazał?
Natek.
No właśnie.
Ale kazali! Liczba mnoga!
Ej.
No właśnie.
To Emilia i Natek.
O nie.
O.
Odgryź jej głowę.
Tak.
Tak, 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 tak.
Tak, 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 tak.
Ja wiem, kto to zrobił.
Kto?
Co?
To.
O.
Huggy Wuggy i pan Piotrek z Minecraft Rodzinki.
Łe, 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 twój tata?
Co?
O Boże, dziękuję.
Zaraz twój tata kazał?
Jak to pan, pan Piotrek? To jemu odgryzę głowę.
Chwileczkę, Huggy Wuggy?
Nie będziesz nikomu odgryzał głowy.
Dobra, chodźcie zobaczyć. Chodź, no patrzcie.
No, no widziałem, no masz ładny...
O, o ja.
O matko.
O.
Ło, mogę tu zamieszkać? Mogę, Lufer, proszę, mogę.
Nie, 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 nie. Moja mama nie pozwala. Ej! Te, tego nie zabrałem.
Co to, co to jest?
Co ty robisz?
Co ty to robi?
Co on tutaj robi? Lufer, co, co to robi?
Nie wiem, co ty robi T N T.
Nie, nie możesz odpalić, Jolo.
Nie!
Nie możesz.
Możesz, Jola, możesz.
Nie możesz.
E, proszę, proszę, masz balona.
Czyli tak, ktoś wysadził domek Luferka. Prawdopodobnie.
Nie ktoś, tylko Huggy Wuggy i pan Piotrek z Minecraft Rodzinki.
Ale czemu pan Piotrek chciałby by to zrobić?
Masz.
Może się mści za to, że kradniemy mu ciągle samochód.
Za... O, właśnie, tak, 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 tak.
O, no to chodźmy do tego samochodu.
To dobry pomysł, super, idziemy, idziemy, idziemy.
A co wy chcecie zrobić z tym samochodem?
Szybciej.
Zobaczyć, co się z tym samochodem zmieniło.
Ale przecież wiesz, że jak, jak, ten, jak wy coś zrobicie z samochodem, to będzie tylko gorzej, bo on, bo, bo on też będzie się mścił.
Ale, ale, ale Lufer, Lufer, weź mi,
To ja wtedy odgryzę mu głowę.
Nie będziesz nikomu odgryzał głowy, ile razy mam to powtarzać.
weź mi powiedz, weź, weź mi powiedz, jak to mógł być Huggy Wuggy, jak Huggy Wuggy to był twój tata, no chyba, że to jest inny Huggy Wuggy.
Czekaj, Lufer, to... Mam pytanie.
No może kolejny Huggy Wuggy się pojawił.
Ja wiem!
To, co Venom?
Kolejny Huggy Wuggy z innej rzeczywistości.
No.
Nie, idę po... Nie, Fury!
No przecież ten był tatą Luferka, no już
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Stop, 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 stop,
Nie, Natek, stój!
zniknął.
stop, stop, stop.
Jo, nie, koniec, kropka, idę!
No tak, stój!
Chodź, Natek! Chodź!
Nie, no putnę!
Nie możesz wszystkiego Fury'emu mówić, Natek.
Venom, przynieś go do mnie.
Chodź, Natek, idziemy. Chodź.
Ej, patrzcie, co tam jest!
To.
To.
Gdzie?
O tam o! Co to?
What to?
Co to jest? Wygląda jak prezent jakiś.
Co to za prezent?
Luferku, oto prezent.
Luferku, oto prezent dla ciebie.
Mi to się wydaje, że to jakaś podpucha.
Ciebie. Nie, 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 da, da, da.
Ciebie.
Nie, ja nic nie ruszam.
To jakaś pułapka na sto procent.
Mm, czekaj.
To nie jest pułapka!
Nie!
A! Nie!
Uff.
Nie no, twoje to Fury'ego tym bardziej!
Nie!
Ale co, co tu się stało?
Dlaczego? Co to było? Dlaczego ktoś na nas pułapkę zrobił?
Nie podoba mi się ten prezent.
No, jest fajne.
Mieszkam z tobą, muszę cię bronić.
Ale kto to mógł zrobić, kochani? Napiszcie komentarz, kto to mógł zrobić. To przypnę każdemu bez wyjątku serce. Nie, mnie tu już powoli przerasta. Mój dom jest wysadzony, mamo. Nasz dom jest wysadzony.
Ja wiem, ja nie wiem, co ja mam
Ale co jest z tym Piotrkiem nie tak? Jak on w ogóle mógł to, na to pozwolić?
Mm, przypominam, że on ma moce Flasha.
No właśnie.
Tak. I do tego Ej. Ciągle kradliśmy mu samochody i no.
Może zazdrosny o swoją córkę.
Jak zazdrosny o swoją córkę?
Może się o nią martwi, że wiesz, że ty jesteś chłopakiem i że złamiesz jej, jej serce i tak dalej.
no.
No ale w takich momentach się rozmawia z drugim rodzicem, a nie wysadza komuś dom.
Ale może, może, może Huggy Wuggy go podpuścił do tego wszystkiego albo coś takiego.
Jolo, co ty robisz?
W sumie, no nie wiadomo, jak się zachowuje ten Huggy Wuggy.
Trzeba z nim pogadać, trzeba pogadać, się skonfrontować z Piotrkiem z rodzinki, koniecznie.
Właśnie.
Ale...
Dobra, kochani, napiszcie komentarz. Panie Piotrze, chcemy z panem się spotkać. O taki komentarz piszcie. To przypniemy wam serce.
Trzeba pogadać normalnie.
Ale... Ale go tu nie ma w najbliższej okolicy, bo tak to bym go wyczuł.
tak...
Ale ja wyczuwam co innego.
Co Co znów Wenuś?
Co wyczuwasz?
Ej! To był twój ulubiony fartuch, co ty zrobiłeś?
Wyczuwam potwora.
Pajęczy zmysł.
Co się dzieje?
Te ja też to wyczuwam.
Ej, skupcie się.
Otaczamy mamę, otaczamy mamę, Jolo, chodź!
Bronimy, bronimy luferka.
okay.
Coś wyczuwam.
Ja też. Jak tu przyjdziesz, to dostaniesz skrzydła motylka. Może, nie wiem.
Jak ja po mnie balony ciągną.
Dobra, ej, skupcie się.
Okej, pomogę ci.
okay.
Skupcie się. Au!
No, możesz nie strzelać?
Super, dzięki Natek.
O.
Tam jest!
Venom, łap go!
Szybko! Szybko!
Nie wyczułam go. Ua!
No.
O, jesteście! Ej, widzieliście Venoma?
No, no.
Nie, a wy
Nie, właśnie nigdzie nie widzieliśmy.
Nie, gdzie on jest?
widzieliście?
Nie, nie ma go nigdzie.
Kurde.
Nie mam pojęcia, gdzie on może być.
To nie był nasz Huggy Wuggy. Nasz Huggy Wuggy by mówił.
Na pewno.
No właśnie.
Na, na, pe na pewno to nie był on. Nie wiem.
Się boję o Venoma. Gdzie on może być?
Ja mam wrażenie, że ten jest jakiś agresywny, że on...
Nie wiem.
No...
Venom!
Lufer, jest środek nocy.
Lufer, nie znajdziesz go teraz.
Venom!
Wróci na pewno z rana.
Ej, nie możemy tak już krzyczeć, bo jeszcze cisza nocna.
No właśnie. Chodź do domu.
Trudno, ale Venom nasz przyjaciel!
Chodź tu do nas.
On wie, jak wrócić, on zawsze wiedział, jak wrócić do domu.
Kochani, zostawcie o w tym miejscu łapkę w górę dla Venoma, jeżeli chcecie, żeby przeżył. Nie wiemy, co może Huggy Wuggy mu zrobić, więc proszę, oglądajcie dzisiejszy odcinek do samego końca, bo wy na pewno dowiecie się, co się stało z Venomem, my niestety nie. Więc oglądajcie, kochani, do samego końca i o tutaj o, zostawcie łapkę w górę.
Chodź.
Smolak zostawił?
Tak, zostawiłem.
Tytmati?
Tak, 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 tak.
Natek?
Zostawiłem.
siedem tysięcy jest do wbicia, jak nie wbijecie to... To będzie koniec Venoma.
I Stanleya.
Dobra. I Stanleya, no właśnie. Chodźcie.
Dobra, chodźmy.
Jesteśmy.
O, wróciliście,
Jesteśmy.
No.
Boże. Wszystko w porządku?
No,
Nie,
Tak, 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 tak.
no ja właśnie bym powiedział,
tak, ale nie ma.
A gdzie jest Huggy Wuggy?
że nie jest w porządku, bo nie ma Venoma.
Jak Huggy Wuggy, gdzie jest Venom?
Nie ma Venoma.
Jak to nie ma Venoma? Gdzie jest?
No nie, nie potrafiliśmy go znaleźć nigdzie.
Nie wiemy, gdzie on jest.
Luferku, nie wracamy dzisiaj do domu.
Wiem, wiem, wiem.
O, to możecie spać u Venoma.
Ej, chwila, ale nie możecie u nas spać.
Dlaczego?
O, o nie, o nie. Właśnie dlatego! Zaraz no tu nie będzie! O nie, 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 nie.
To!
To
To
Kto, kto tutaj
będzie.
będzie.
będzie?
Moja, moja dziewczyna to...
A, ja wiem kto.
Nie, muszę to wszystko ogarnąć.
Ta jego dziewczyna.
Cały tutaj dom. Okej, to, to git wygląda gdzieś tutaj jest, to też git.
Ty ją zaprosiłeś i nic nam nie mówiłeś nawet?
Tak! Będziemy się nie zgodzili!
No to prawda.
Będziemy godzili!
Czyli za chwilę tutaj mamy kryzys, że tak to ujmę, superbohaterski i zaraz będzie tutaj przyszła dziewczyna Natka.
Chłopie, ja mam kryzys aktualnie!
A my jesteśmy w strojach.
Czekaj, pokoje, zobaczmy, czy są git wszystkie.
Jak to git pokoje? Ej, właśnie, mogę wbić na górę?
Tak, tak, możesz. Chodź, chodź.
No, ale nie.
Ale do, nie do, do mnie nie, bo tam
Oj, chodź.
Chodź,
jeszcze
Nie, do mnie
po
Wbili
też nie.
każdym, po
nic nie ma.
łapkę w górę. Wbili
Nie.
każdym wejdziemy.
łapki? Lufer wbili?
dziewięć tysięcy wbili. Wow, ale kozacki
Wow.
Okej, u mnie jest git, u mnie jest bardzo dobrze.
pokój.
Wow.
Dobra.
Ale ładny ma moc, nie?
No, bardzo ładny.
Ten nie, to jest mój.
Okej, okej, okej.
Nie, nie, tu nie.
Emilia jeszcze nie skończyła, dobra.
Jeszcze nie skończyłam.
Nie, to nie, do mnie też nie, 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 nie.
Ej.
A! Dobra, nieważne.
Co? Tu kurczaki były?
To jest, to jest pokój
E, tak, to
Tak, to jest jakby
Venoma.
To też jest git.
Venoma.
Ja ogółem wiem, bo Venom mi się chwalił, wiem jakie ma imiona.
Kurczaki? Jakie mają imiona?
Tak. Helena, Zdzisława, Krystyna, Balwina, Balbina, Zosia, Zosia druga, Genowefa, Pigwa, Koko, Chanel.
Na dobry dzień! Dobra, to jest pokój Venoma, okej, okej, okej.
Smolax jest dobrze.
Ej, taki średni.
Jak ja nie mam skończone nic.
Średni jest.
Ja mam tylko dwa zdjęcia, łóżko i sufit.
Ale na górę zobacz, no!
Ło, co jest?
No.
Smolak, kto ci robił tą gwiazdę, bo jest krzywa?
Ja.
Ale on ma też krzywą gwiazdę na tym, na nastroju. Ale dobra, ej, fajny jest.
Więc pasuje.
Najlepsza superańsza Harley Quinn. O mój Boże.
E?
To moje.
Ale kozak!
Wow.
Uuu.
Onatek, bloki, jolo. Ale kozak.
I koty.
I koty. Koty.
I kat.
A to jest twój kot?
Nie.
A ten?
O, to jest...
Znaczy tak, tak.
O, widziałem to na TikToku! Jakie cute!
Dobra, to ja już tutaj wszystko ogarnęłam, więc zapraszam do mojego pokoju.
O lol!
Jo.
Jak pokój takiej księżniczki.
Jeszcze muszę jakieś zdjęcia.
Wow.
Jeszcze muszę jakieś zdjęcia tutaj po- ponaklejać, czy coś takiego.
A co tam masz w plecaku?
Nic.
Co w plecaku?
Dlatego jest na szafie.
A czemu masz drzwi w pokoju?
Dlatego jest na szafie, żeby nikt do niego nie zaglądał.
A,
A ja mogę tam skoczyć, patrz.
Nie, nie możesz.
Mogę.
Nie możesz. Tylko ja tu mogę.
Mogę, patrz, o.
Nie, nie.
ładny, fajny, taki, taki, a jeszcze ten, te aspekty takiej różowości. W ogóle, Emilia, twoje różowe włosy do tego pasują, do tego pokoju.
No. Zdjęcia nakleić, tak jak wy macie w pokojach i będzie git.
Eee, ty masz bardzo... <laughs> Perfumy jakieś dziwne.
O, perfumy, przydadzą mi się.
Nieprawda?
A to są damskie perfumy,
Ej!
To są damskie,
Natek!
Tylko!
geniuszu!
Damskie!
To są damskie perfumy, przecież dziewczyna rozpozna damskie
Idziemy dalej o tym spokoju, szybko!
O, no właśnie.
perfumy od męskich.
Dobra, musicie mi pomóc, ja nigdy w życiu randki nie miałem. Chodź,
Jak to je miałeś, a na... O Boże święty.
chodź, chodź.
A na ekstra szkole miałeś randkę ze Spanową. Dobra, ej, przebierzmy się, przebierzmy się. Z Venomem
No w sumie...
No.
Dobra.
ustalmy, że dopóki Venom nie wróci, to zostajemy w domu. Venom sobie poradzi, kochani. Mam taką nadzieję. Jeżeli sobie nie poradzi i coś się stanie w dzisiejszym odcinku, to od razu piszcie w komentarzach, bo my nie możemy oglądać odcinków, my możemy tylko czytać komentarze, więc jeżeli coś się Venomowi stanie, jeżeli coś zobaczycie w dzisiejszym odcinku, to koniecznie napiszcie, co mamy zrobić i jak mamy mu pomóc. Dobra, idę się przebrać. No gdzie on jest?
No
Właśnie nie
Ile można się...
co jest?
wiem, tyle czasu już go nie ma, że to
Ile można się przebierać?
Ile muszę się
No Boże
naprawdę.
No właśnie, ona zaraz tutaj
szykować?
święty, no.
będzie. Ile jest do osiemnastej? Dwie minuty?
Eee,
Y, No, dwie minuty.
Mogę sobie stąd iść.
dokładnie minuta i trzydzieści sekund.
Nie, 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 nie.
Nie.
Musimy być dzisiaj kulturalni i mili.
Jolo.
Musimy pomóc Natkowi. Jeżeli...
Zostaw.
To się przytul do Smolaksa.
Ja, ja chcę mu pomóc, bo jak on, jak on, jak jemu się nie uda z tą dziewczyną, to on się weźmie za Małgosię.
Mati.
I no, więc trzeba mu pomóc.
Eee,
Musimy mu pomóc. Jesteśmy jego przyjaciółmi.
no jeszcze masz, no jeszcze masz Emilię. I Harley. I twoją mamę.
A co?
Co?
Co mnie?
E,
Co mnie?
To.
Że Natek by chodził z Emilią albo z Jolą.
Ej, nie.
Albo z mamą twoją.
Znaczy, to nie do mnie.
a no, przepraszam bardzo, ale ja chyba jestem ciut na niego za stara.
Ja tam nie wiem, ja się nie znam. Ja tylko sprzątam.
No Natek, ile jeszcze?
Idę, idę, patrzcie na to, o tak.
<gasps>
O mój Boże.
O kurde.
Co?
Czy to tu... Zaczekaj, czekaj, czy ty ukradłeś to Jacksonowi?
Nie, nieprawda. A propos Jacksona, posłuchajmy
Czy ty byłeś w jakimś sklepie z
Ej, masz
może jego muzyki.
przebraniami?
pryszcza przy uchu.
Co wy na to? Posłuchamy sobie jego muzyki, która teraz leci. Romantyczna jest bardzo.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Czemu nie ubrałeś się jak normalny człowiek, tylko założyłeś jakiś...
No właśnie, ona cię macie pokochać.
To według ciebie Michael Jackson to nie jest normalny człowiek?
Dziewczyna ma cię pokochać za wnętrze, a nie na...
Właśnie. Powinieneś się ubrać normalnie, tak jak na co dzień.
I pryszcza na uchu.
No to mnie pokocha, patrzcie na to.
Jezu.
Boże.
No to teraz już nie masz czasu na to, żeby się przebrać.
Eee, no.
Rozwal to, rozwal to, rozwal to!
Rozwal to.
I- Pamiętajcie, co ustaliliśmy.
No dobra.
Dobra, dobra.
Spokój i harmonia.
Ja, ja jej otworzę i ja ją tu wprowadzę jako normalna osoba.
Dobra.
Dobra.
To ja tu usiądę. O.
A no tak ty się znowu widział.
Dzień dobry, hej.
Hej.
Y, ty po co tu?
Ja do Natka.
A tu on tu mieszka?
E, tak,
Nie ma go!
Tak, dostałam adres.
hej, cześć, cześć, cześć.
Y, hej.
E, zapraszamy.
Y, no to wejdź, wejdź, śmiało.
Hej.
Ja jestem Emilia, a ty jak się nazywasz?
Dziękuję. Cześć, Lidika.
Lidka.
Cześć, jestem Lufer.
Cześć, jestem Lidka.
Eee, hej, jestem Mati.
No, a tam jest Natek, siedzi na kanapie.
Hej, jestem Lidka. Hej, Natek.
Cześć, cześć.
Wszystko dobrze?
Nie, wszystko jest dobrze, spokojnie.
A to, o,
E,
Zaraz będę.
mm, on tak zawsze, przy
E, nie
coś mu
każdym.
przepraszam.
zrobiła?
Nie.
E, kawa, herbata.
E, herbata.
Coca-Cola, Pepsi.
A może ym, ciastko, karmel.
Czekolada!
Dobra, y, ja jestem Lufer, w ogóle jestem jego najlepszym przyjacielem i, i w ogóle my zawsze się...
A ja jestem najlepszą przyjaciółką.
A ja mam jego...
A nie, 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 to jest jego była dziewczyna tak w ogóle.
Nie jestem jego byłą dziewczyną.
A ja...
A
A to
Nie,
jak, jak się
może
nie, nie słuchaj go, nie słuchaj go.
poznaliście? Jak się poznaliście?
nad rzeką akurat był.
To?
Nad tą samą rzeką, tak? Co z moją Małgosią.
Ja, ja tam nie wiem, mnie tam nie było.
Dobry wieczór, jestem mamą Natka, a to jest mój dom. Witam cię tutaj bardzo serdecznie.
E?
Możesz się tu
Dzień
E?
czuć jak u siebie.
dobry.
E?
E?
Jo, cześć mamo. A ja
E?
Tak.
E?
jestem, a jestem bratem, bratem Natka.
Tak, dokładnie.
E, Miło poznać, Smolax.
E?
Cześć, Lidka.
Nie chce mi się patrzeć na ten cyrk.
A ja jestem jego szwagrem. E, cześć, jestem jego szwagrem.
Idę na górę.
Cześć.
Ja jestem jego siostrą.
A ja jestem babką. A ja babką.
Wszyscy jesteśmy rodziną.
Tak.
Okej, to dużą rodziną widzę jesteście.
Tak,
Mhm, tak.
Impreza!
No.
tak. Po Natka może pójdziemy, co?
Y, Właśnie, tak, ja się miałam spotkać z Nat.
A ty tu może sobie usiądź tutaj na
No, usiądź sobie, usiądź sobie.
Tak, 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 tak.
krzesełeczku. Niczym się nie
Nat...
Mati, gdzie są te świece?
Chodźcie porozmawiać, chodźcie porozmawiać.
przejmuj. My idziemy pogadać.
Dobra.
Chodź, mamo kochana.
Natek!
Natek, kryzys, kryzys, otwieraj! Natek!
Nie mogę teraz.
Otwieraj!
Natek albo...
Stary, ta dziewczyna jest zarąbista, musisz do niej iść.
Natek albo...
Ale ja nie umiem.
Jak to nie umiesz?
Natek albo zaraz włączę starego Wolverina i wyważę ci drzwi.
Natek, otwieraj te drzwi, bo ona zaraz sobie pójdzie.
Ale ona jest ładna, co nie?
Posłuchaj, bo jest właśnie problem z tymi...
No,
No.
Ładna
Ale posłuchajcie,
ładna, mega ładna.
jest, ładna.
jest problem z tymi drzwiami.
O.
Jaki problem?
Jaki?
Jaki problem?
Otwórzcie je. Nie mogę przesunąć szafki.
Ty dzbanie!
To ci pomożemy.
Dobra, to wyjdź przez okno.
O właśnie, wyjdź przez okno.
Smolak, rzuć tarczą.
Eee.
Robi wrażenie. Dajesz.
Nie mieści się.
To, to ty masz zeza?
No to przesuńmy tą szafkę po prostu przez drzwi.
Daj mi tarczę, ja rzucę! Ja rzucę!
O, Natek, Natek rzuci, Natek rzuci, dobra.
Masz.
O!
<laughs>
O!
O!
O, o!
Dobra.
A wyjdziesz?
Okej.
Dzięki.
Mieścisz się?
To jest wiesz.
Dobra, a co jej powiemy, co jej powiemy, jak ona będzie zobaczy, że on znowu wchodzi?
Tylko nie uważaj.
Że poszedł po te, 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 p, p, ciastka kruche.
No, że mamy wyjście z tyłu domu i teraz wrócił?
Posłuchajcie, najważniejsze to jest, żeby nikt tego nie zauważył.
Żebyś wypadł przez okno teraz.
O, jest.
O nie, no, szybko na dół.
No to...
Co się stało? Słyszałam krzyki.
E, to ten Natek z wrażenia po prostu wypadł z okna.
E, to był kot!
Nie wypadł żadnego okna.
I złapał kota.
Jak to wypadł z okna?
E, no
Nie wypadł
Nie, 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 on
tak, wypadł z okna.
z żadnego okna, on
nie wypadł z
Nie, nie, nie.
się po prostu
Natek!
okna, tylko...
bardzo cieszy, że cię widzi.
Nie, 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 nie wypadł z okna, tylko poszedł...
E, chodź, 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 chodź go zobaczysz. W jakim on jest stanie.
Poszedł... Poszedł złapać kota.
A, ej, ej,
Natek? Wszystko dobrze?
Natek!
ej, ej, ja, ja, ja mam dla ciebie kwiatka. Szybko, szybko. Proszę.
O.
Dziękuję.
E, może zostawimy was samych, my idziemy do swoich
No tak.
No,
pokoi.
Ja
Tak.
my, no, my sobie pójdziemy.
Macie y, cały salon na gó- y, macie cały salon wolny, możecie sobie
Dobrze.
I cztery balony.
rozmawiać. Zostawiamy was samych.
Chodźcie, chodźcie już, chodźcie, kochani.
Ale nie, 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 nie opuszczaj mnie, nie, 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 błagam.
Idziemy, ty, Natek,
Naura!
Pa, pa!
you know.
Pa.
No.
Co ja wiem?
Czekajcie, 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 czekajcie.
Dobra.
Co ty, co ty chcesz zrobić?
Podsłuchujemy.
Nie, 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 nie ma podsłuchiwania.
Nie, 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 nie.
Ale może mu pomożemy.
Nie, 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 nie.
Ale w czym chcesz mu pomóc? On...
No ale on powiedział, że potrzebuje pomocy, więc musimy
To ma być
No
zostać.
naturalne.
właśnie.
Ej, bo, ej, bo jak...
To ma być naturalne.
Ej, czekaj, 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 ale...
Ah!
Ale wiesz, z kim się on ostatnio spotykał? Ze Spanową, a ona miała inne zwyczaje, ale...
No to trudno, ale, ale to ma wyjść naturalnie.
Ale ona... O, ale jak, ale jak on wyjdzie ci
Oni mają ze sobą, oni,
No niech...
z dźwigą?
Nie ingerujemy, dopóki nic się nie stanie.
oni mają przełamać.
Nic się nie stanie.
E, To ten, mam do ciebie pytanie. Um, jakie lubisz gry?
Tak. A różne.
Bo ja też lubię Szybkich i Wściekłych, tak, tak.
A,
A powiedz mi, a, a co, co, jaka jest twoja ulubiona lektura?
y, latarnik?
Krzyżacy.
Pytanie.
Lata! Titanic!
O, ja też lubię.
Ja ty, a ja przeczytałem tylko Plastusia.
Bardzo lubię statki morskie. Cieszę się, że, tej, że to jest taka piękna powieść o statkach. Tak, o, o statku, który nigdy nie zatonie.
O statkach?
Tak, jest świetny, zbudowany.
Natek!
E, to chyba nie ta lektura, Natek.
Natek, Natek.
Wy, wyluzuj się.
E, e, a ty, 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 ja, mam, ja mam małe pytanie do ciebie. E, jak się w ogóle stało, że ty do mnie ten... E, e, przyszłaś, że tak...
No bo mi się spodobałeś i po tylu latach razem mieszkania obok siebie poczułam coś po prostu do ciebie i
Wait, what? Wait, what?
E, to, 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 ja...
O.
Zaraz, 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 czy ona mieszkała obok szkoły?
E, e, gdzie, gdzie, gdzie,
Pewnie chodziła do innej.
Zapewne.
gdzie, gdzie,
Natek, powiedz jej, żeby popatrzyła na kominek.
e, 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 zobacz na kominek na chwilę. Co?
Dobra robota, Lufer.
A,
Powiedz jej, że ją kochasz.
a, bo ten... E,
Nie, nie, nie. Ciąg dalszy nastąpi. Nie pokazujemy, co oni tam. Ten niech, so, niech się zajmą sobą.
Dobra, idziemy do pokoju.
Idzie, idziemy, tak,
Najważniejsze jest to.
To ja idę do ciebie.
tak, tak. Idziemy do pokoju.
A, no i do ciebie.
Ej, po, powiem ci, Lufer, że to, że przyciągnąłeś ich do siebie pajęczyną, to, to było super.
No, więc kochani, trzymamy kciuki za Natka. Mam nadzieję, że Venom też sobie poradzi.
To tutaj jest huggy wuggy. Tam jest! To twój koniec. A? A?